W marcu odbyła się gala zorganizowana przez Lokalną Grupę Działania Trzy Krajobrazy.
Lokalna Grupa Działania Trzy Krajobrazy działa na sześciu gminach powiatu gdańskiego. Dzisiaj spotykamy się na trzeciej edycji lokalnej marki Trzech Krajobrazów Ziemi Gdańskiej. Statuetki będą rozdawane w trzech kategoriach. Aktywni w Trzech Krajobrazach, ocalone dziedzictwo kulturowe oraz sport i produkt rekreacyjny. Przez pięć lat współpracowaliśmy i z organizacjami pozarządowymi, i gminami, i kołami gospodyń wiejskich. No i znaleźli się na pewno liderzy, którzy realizowali ten program, czyli lokalną strategię rozwoju. I im się należy dzisiaj wielkie podziękowanie. Zapraszam Państwa wobec tego na trzecią edycję marki Trzech Krajobrazów Ziemi Gdańskiej i życzę miłego spędzenia dzisiejszego wieczoru.
W Ośrodku Kultury, Sportu i Bibliotece Publicznej w Cieplewie kapituła przyznawała certyfikaty Lokalnej Marki Trzech Krajobrazów Ziemi Gdańskiej. A oto lista zwycięzców. W kategorii Aktywni w Trzech Krajobrazach nagrodę otrzymała pani Danuta Czerwińska. W kategorii Uratowane materialne dziedzictwo kulturowe nagrodę otrzymał projekt konserwacji ruin czternastowiecznego kościoła w Steblewie w gminie Suchy Dąb.
Tu jak ksiądz proboszcz powiedział, szczególne podziękowania należą się mieszkańcom, tak? No gmina pomaga, ale to jest inicjatywa mieszkańców, oni najwięcej pracy w to włożyli. Pani wójt dzisiaj jest nieobecna, wraca z Niemiec, ale na pewno jest no, z tego tytułu szczęśliwa. Dziękuję bardzo.
Zdrowie i rekreacja w trzech krajobrazach. W tej kategorii został nagrodzony projekt budowy integracyjnego parku rekreacji prozdrowotnej w Straszynie. Było to podsumowanie programu rozwoju obszarów wiejskich. Miejmy nadzieję, że nowe rozdanie funduszy przyniesie kolejne ciekawe inicjatywy. Polecamy również zobaczyć Kościół w Steblewie nabiera blasku oraz Królowa Śniegu na Dzień Kobiet w O K S I B P. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka polnocna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.